Jeżeli nie pójdziesz na studia, to nie będziesz wykonywał takich zawodów jak lekarz, stomatolog,
Więcej będziemy umieli niż po 5 latach studiów.
a na przykład filozofię.
Nie słuchajmy rodziców, nie słuchajmy innych.
Ją.
Moi drodzy, witajcie. W tym odcinku odpowiemy na pytanie Kacpra. Odpowiemy na pytanie, nad którym wiele osób się teraz może zastanawiać.
Zastanawiać szczególnie w tym okresie.
Czy warto iść na studia?
Jeżeli nie pójdziesz na studia, to nie będziesz wykonywał takich zawodów jak lekarz, stomatolog, czy jakieś takie studia wymagające takiej wiedzy, no wymagające tego papieru.
Tak, bo nie da się zostać lekarzem czy dentystą bez studiów.
Oczywiście, to jest wiadome.
Czyli jeśli mamy takie właśnie zawody, które wymagają studiów, no to nie mamy wyjścia.
Więc idziesz na studia i bez gadania.
Ale co jeśli nie trzeba? Czyli co jeśli jest wiele zawodów, które nie wymagają tego, żeby mieć studia?
Jeżeli idziemy na studia dlatego, żeby przedłużyć młodość, no to można iść na te studia, tylko tak naprawdę warto sobie zadać pytanie, czy po 5 latach nie powiem sobie, że zmarnowałem czas. No.
Ale nie warto pójść na studia mimo tego, żeby się pobawić, po prostu, żeby spędzić ten czas właśnie jeszcze na rozwój relacji i tak dalej, i tak dalej.
Z tego, co rozmawiam z ludźmi, którzy na przykład już po 5 latach skończyli takie studia i mówią, że no kurde, skończyłem studia i nic, no to żałują tego, więc myślę, że opierając wiedzę na ich doświadczeniu nie warto.
No tak, ale idąc od razu do pracy, możemy stracić ten okres właśnie zabawy, ten okres imprez i tak dalej. Czy może jednak nie do końca?
No właśnie, wydaje mi się, że można też od razu nie iść do pracy, gdzie się pracuje 10-20 godzin. <laughs> Można pójść do pracy na przykład, gdzie się pracuje 6 godzin i też poświęcić drugi etap swojego życia na taki rozwój imprezowy albo no tak naprawdę rozwój czegoś innego.
Relacyjny taki.
Więc nie trzeba od razu iść do jakiejś pracy bardzo wymagającej, ale warto iść do pracy, w której nabędziemy jakieś umiejętności interpersonalne.
Po 5 latach pracy, można tak skalkulować, czasami więcej będziemy umieli niż po 5 latach studiów w podobnej branży.
Tak.
No ale właśnie, czy to nie wymaga od nas większego zaangażowania wtedy? Czy ten papier nie daje nam jakby startu z wyższej pozycji, z mniejszym nakładem energii?
No pewnie zależy gdzie, bo mi się wydaje, nie wiem, to jest takie moje zdanie, że jeżeli pójdziesz do pracy i na przykład ty masz studia, a wiele osób wokół ciebie nie ma studiów, no to wydaje mi się, że pracodawca może na ciebie patrzeć, że jesteś bardziej ambitniejszy. I może to być taki plus. No jeżeli tak, to tak, ale tak naprawdę możemy to też pokazać poprzez sposób swojej pracy, że jesteśmy ambitniejsi, więc No, można dlatego. Też studia są dobre, nie takie wymagające, ale jeżeli, bo ja uważam, że jak się studiuje, to powinno się studiować. I nawet jeżeli studiujemy jakieś takie kierunki, na przykład filozofię czy coś, no to to jest fajny kierunek do tego, żeby zdobyć jakieś doświadczenie, w sensie no po prostu dla umysłu. Mhm.
Żeby po prostu być bardziej światłym. Tak?
Tak, bardziej świadomy, <laughs> dokładnie.
<laughs>
No i takie kierunki albo psychologia, no też spoko. W sensie ja na takich studiach bym bardziej właśnie poświęcał czas na to, żeby organizować jakieś eventy, żeby jakby zachęcić się jeszcze bardziej do uczenia się poprzez taką zabawę, poprzez właśnie organizowanie różnych rzeczy, zapisywanie się w jakichś kółkach, które rozwijają twoją wiedzę. No to jest myślę, dobry sposób.
Okej, czyli idąc na studia, iść z jakimś celem, a nie iść tak tylko, o, bo nie mam co robić, no to idę na studia, tylko żeby przemyśleć to, czy się idzie na studia, czy nie. Żeby ta decyzja była taka świadoma.
Dokładnie, dokładnie. I tą decyzję tak naprawdę kto może za nas podjąć, jak nie my?
No właśnie, bardzo ważną rzeczą jest to, żeby tą decyzję podejmować samemu. Nie podejmować ją pod wpływem innych osób, które nam doradzają, nie idź na studia koniecznie, bo każdy musi iść na studia, tylko albo w drugą stronę, że nam odradzają pójście na studia. Po prostu nie słuchajmy w tym wypadku, już nie słuchajmy rodziców, nie słuchajmy innych osób, które nam doradzają, tylko podejmijmy tą decyzję sami. Może to jeszcze inaczej, nie, że nie słuchajmy, tylko wysłuchajmy ich, ale decyzję ostatecznie podejmijmy według własnego sumienia.
Mhm, no właśnie. Dokładnie, dokładnie. Wysłuchajmy, no.
Tak, bo inni ludzie mają też dobre rady, więc warto ich wysłuchać, warto uszanować te rady, ale tą decyzję mamy podjąć sami. To jest ważne.
Decyzja najtrudniejsza, co można, co jest w życiu chyba, właśnie podejmowanie decyzji, dobrych decyzji.
Tak. No i taka pierwsza taka konkretna, ważna decyzja.
Mhm.
I to jest właśnie, mi się wydaje, taki moment, w którym pierwszy raz uczymy się w życiu podejmować coś za siebie.
Myślę, że pozostaje nam powiedzieć <laughs> amen.
Amen.
Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, klikajcie dzwoneczek i zostańcie z nami.
Zapraszamy Was do kolejnego odcinka. Wypatrujcie, śledźcie, kiedy zostanie on wrzucony, bo odpowiemy na komentarz Darii.
Bardzo ciekawe pytanie, tak naprawdę filozoficzne, chyba bym powiedział.
Tak, będzie ono o przywiązywaniu się do ludzi.
Czy pozdrawiamy.